Mój dom!
<laughs> Nie będę trollował! Nie będę trollował! Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy, czy różni gracze tego serwera wpuszczą do swojego domu trolla. Oczywiście po tym, jak się okaże, kim jestem, zrobimy im najgorsze, najgorsze świństwa, pranki, trolle, jakie tylko istnieją, więc nie będę wam zdradzał, co zrobimy, ale oglądajcie ten odcinek i uwierzcie mi, że będzie się działo. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i idziemy. A więc moi drodzy, mamy tutaj pierwszy dom, ale zobaczcie jaki dom. Czy widzicie tutaj to, co jest tutaj? Tak, to jest płytka naciskowa. I nie wiem, czy myślicie o tym samym co ja, ale uwierzcie mi, będzie się działo. Zobaczcie. E, dzień dobry, dzień dobry, przepraszam pana bardzo, dzień dobry.
O, halo.
E, e, dzień dobry, jestem pracownikiem notarialnym generalnie.
Halo, dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam do środka.
E, ja tutaj jestem od nieruchomości i generalnie zarządzamy teraz spadkiem pana ciotki, bo umarła pana ciotka generalnie i...
Co?
No przepraszam, że muszę to panu powiedzieć i generalnie jest teraz kwestia podziału majątku. A pana ciotka miała mnóstwo domów i diamentów, naprawdę miała ich mnóstwo. I jest teraz taka sprawa, że tam niedaleko jest ta, jest sprawa majątkowa się toczy i musi tam pan szybko przyjść, żeby, żeby pan dostał swoją część spadku. Bo dostanie pan diaksy, bo zapisała panu w testamencie mnóstwo diamentów, więc musi pan teraz tam pójść.
Ojej.
O tam, tam, tam do takiej sąsiedniej wioski, o tam, proszę pana, i tam pan generalnie, tam pan spotka takiego podobnego gościa do mnie. I wiem, że trochę nie, nie wyglądam normalnie, ale proszę pana, jestem pracownikiem i tam spotka pan notariusz, który da panu to, co się panu należy. Tylko musi pan tam szybko przejść. Tam!
Dobra, w końcu moja kariera się zacznie.
Dokładnie, za tą górą ma pan, tam, tam na pana czeka szczęście.
Bogactwo, idę po ciebie.
Dobra, poczekam aż on zo, do, o, poczekam aż on pójdzie i teraz zobaczcie tą płytkę. Co nie, chyba nie wiem, czy myślicie o tym, co ja widzicie, że mam redstone i mam T N T. Tak, zrobimy to, zobaczcie. Generalnie teraz tylko jest sprawa taka, że położymy w tym bloku tutaj redstone. E, o tak, położymy tutaj redstone i teraz zrobimy tak, że tutaj wszędzie rozkopiemy i podłożymy mnóstwo T N T. Tak, to będzie dokładnie to. I on chcąc później wejść do domu, naciśnie na stos T N T tutaj i tutaj. I zaraz zobaczycie, co się stanie, to będzie świetne. Tylko teraz tak, żebym ślady za to tutaj będzie widać, mam nadzieję, że ta trawa tutaj wreszcie urośnie. Zobaczmy, kiedy on przyjdzie i to nie, i to będzie coś naprawdę świetnego, muszę tylko nie, nie stanąć. La Casa de la Don Mencher. Oj, zaraz się stanie Ka- La Casa de la Don T N T Chair. O, on idzie chyba. Że tutaj nie ma ziemi, dobra, się odsunę. E, dzień dobry pan, jak pan znalazł?
Chyba mi, wydaje mi się, że się spóźniłem. Nikogo tam nie było.
A, nikogo nie było, dobrze, to pan, pan pójdzie do swojego domku i tam generalnie...
Zmęczony jestem.
No właśnie, proszę pana.
Co to było?
O nie, tak, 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 tak.
Mój dom!
<laughs> Ojeju, ale szkoda, o Boże, ale panu, ale się panu, gdzie się podział pana domek?
Park!
O nie, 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 to, to, to wcale nie byłem ja.
Ty! Jak mogłeś?
To wcale nie byłem ja, to wcale nie byłem ja.
Nie!
Dobra, dobra, moi drodzy, Jezu.
Trafisz do więzienia!
Jezu, moi drodzy, to było świetne, dobra, zobaczymy, co się dalej uda wykombinować, bo widziałem tutaj jeszcze wiele takich domów. Dobra, zobaczmy w następnym domu. A więc, moi drodzy, znalazłem taki domek też, Zrobimy teraz też coś mega podłego, zobaczcie, co zrobimy. Mam tutaj spawn wolf, e, te jajeczka, więc zespawnimy teraz tutaj dużo wilków generalnie, które na razie z pozoru nie będą szkodliwe, ale zobaczcie zaraz, co się stanie. Wszędzie tutaj pospawnimy te wilki, tutaj wszędzie, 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 wszędzie. I teraz mam nadzieję, że tylko ich nie zauważy. E, dzień dobry, proszę pana, przepraszam pana bardzo. Mogę tutaj...
Co, co? Mam zejść?
Przepraszam, przepraszam, jeśli wpraszam do pana domu generalnie, ale chciałbym panu powiedzieć, że wygrał pan wielką minecraftową loterię na tym serwerze.
Ja? Y, Było tyle pewnie tych biorących tych udział, a ja wygrałem?
Tak, dokładnie, pan wygrał i generalnie mam tutaj dla pana prezent, widzi pan, co to jest.
Wow, mi już powoli diaksów brakuje.
Więc... Tak, generalnie, a wie pan, że diamenty na tym serwerze to jest, ma naj, mają największą wartość, więc generalnie dzięki tym diamentom będzie pan po prostu niezwyciężony.
Ja wiem.
Pan będzie po prostu niesamowite rzeczy robił, a więc teraz zrobimy tak, proszę pana. Pan sobie zbierze ten, ten diament tutaj. Teraz patrzcie, co teraz robię. On zacznie go kopać, a ja na drodze mu zespałnię tego wilka. Zaraz, poczekam zaraz. O, pan sobie zbiera, pan sobie zbiera. O nie, zespałni pan wilka! O nie!
A, a!
<laughs> O nie, chyba pan rozwścieczył bandę wilków! <laughs> O nie! Chyba banda wilków. <laughs> O nie, jakie to było. To było za dobre, Boże. Jezu, dobra. Je... <laughs> Jeju, Jezu, te wilki to jest takie genialne. <laughs> Jakie wszystkie są złe teraz na niego, dobra. O, jak on, jak gościu rozwścieczył te wilki, dobra, już go nie ma. A w ogóle, czekajcie, ja sobie zbiorę, może ma jakiś kilof to... O, jest kilof! To ja sobie odzyskam ten blok diamentów jeszcze. Dobra, dzięki, dobra, dobra. To dziękuję, dziękuję oczywiście panu za ten blok diamentów. Dobra, moi drodzy, szukamy kolejnego domu. Jezu, jak to w ogóle jak na razie się zapowiada. Kolejny dom i takie rzeczy się dzieją. Dobra, zobaczmy, co dalej uda się znaleźć. A więc, moi drodzy, znalazłem taki domek i tutaj zrobimy mega świństwo. Zaraz zobaczcie, co się stanie. Wszędzie dookoła domu, mam nadzieję, że mnie nie zobaczy. Rozłożymy mnóstwo wełny, takiej zielonej, jeszcze najlepiej, żeby nie było widać. Że, że ona jest taka, wiecie, żeby zrobić taką, żeby wejść przez okno nie, nie było nic podejrzanego, chociaż tak pewnie będzie. Ale w każdym razie zrobimy teraz tak, że tutaj wszędzie, na całej linii domu ustawimy mnóstwo wełny. Też mam nadzieję, że się nie skapnie, co się dzieje podczas gdy będę, gdy będziemy zag- zagadywać się. Robimy teraz taki krąg, podpalimy tą wełnę, a ja wejdę do domu, próbując grać na czas. I teraz robimy tak, że podpalamy tą całą wełnę tutaj, o tutaj, o tu, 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 tu. E, o tu, tu. Mam nadzieję, że się nie skapnie. Przepraszam, dzień dobry. Przepraszam, jeśli tak wpraszam. O, tutaj proszę nie patrzeć, nie patrzeć.
Dobry.
E, już, już gaszę ten ogień, tutaj się coś zapaliło. E, I generalnie jest taka sprawa, bo jestem komornikiem.
Rozumiem.
Jestem komornikiem generalnie i zalega pani z długami.
E, ja żadnych długów nie mam, ja nic nie brałam.
O nie, co się dzieje?
E, mój dom, czemu jest cały zalany?
Co się dzieje? Czemu tutaj jakaś... Czemu ja się topię? Co się dzieje? A!
Może wyjść na zewnątrz?
Jezu, co się stało? Jezu!
E, co się stało z moim domem?
Co się stało z pani domem? O nie!
Czemu Czemu tu się pali?
Czemu? Ej, kurde, ja nie wiem, co się stało, że tu jest cała woda. Ej, ja, ja naprawdę nie wiem. E, E, proszę pani, ale to nie byłem ja!
Proszę pana, bo ja mam miecz.
Jestem tylko komornikiem, ma pani oddać stak diamentów do banku. Co, co się stało? Czemu coś mnie bije? Czy ktoś mnie troluje? Czy ktoś mnie troluje? Generalnie to, to tutaj, to ta pani tam chyba się jest troszeczkę... Wie pani co? Sko ma pani... O nie, nie, proszę, proszę, proszę pani, skoro generalnie, wie pani, ogień i woda są takie dwie, przeciw, dwa, dwie przeciwności, więc skoro je...
Ale mam cały zalany dom.
Czemu mnie pani zabiła? Przecież to, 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 nie wiem...
Bo mam przez pana cały zniszczony dom! Pan będzie odkupywał!
Ale...
Pan nie jest żadnym komornikiem, tylko oszustem.
Dobra, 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 dobra. <laughs> Dobra. Jezu, moi drodzy, ale z tym ogniem. Ale ja nie wiem, co się stało z tą wodą, naprawdę.
Do widzenia.
Do widzenia. Ale ja nie wiem, ja nie wiem w ogóle, co się z tą wodą stało. Widzieliście, że ja tylko jakby ten dom spaliłem, ale co się stało z tą wodą, że ona się wylała, to ja nie mam pojęcia, jakieś duchy tutaj grasują. Dobra, poszukajmy jakiegoś kolejnego domu, bo dzieją się tutaj dziwne rzeczy. Mam wrażenie, że ktoś troluje trolla, czyli ktoś mnie troluje, ale tu już okaże się wszystko, no nie wiem w sumie, co się dzieje. Jeszcze jakieś tutaj dziwne rzeczy się, więc ja tutaj nie chcę w to wchodzić, ale zobaczmy w takim razie, chodźmy do następnego domu i zobaczmy, co się tam wydarzy. A więc, moi drodzy, kolejny domek znalazłem, coś takiego dziwnego. E, w ogóle nie wiem, co to jest, ale tu jest jakiś dziwny gościu. Nie wiem, co on robi na tej wieży. To jest jakieś, wydaje się to jakoś podejrzane. Przepraszam, dzień, dzień dobry. E, nikogo tu chyba nie ma. Przepraszam, dzień dobry.
O, dzień dobry.
E, dzie- o, dzień dobry.
Tam są darmowe, y, wie pan co?
Przypa-
Tam są darmowe diamenty, niech pan wejdzie.
Darmowe diamenty złoto od admina.
No tak.
O, ja tu... Ej, może, tu kurde, tego gościa trzeba jakoś trollować.
No proszę wejść, no.
E, no dobrze, ale proszę pana...
Niech się pan nie wstydzi.
E, czemu tu jest T N T?
Cześć, z tej strony admin tego serwera.
E,
Zauważyłem, że Jeremi trolujesz na naszym serwerze.
ale...
I wytłumacz się, czemu trolujesz, no.
No bo... Ale ja nie troluję, no co ja robię, no? Kurde, proszę otworzyć te drzwi.
No.
Czy a ja nic nie troluję?
Nie, nie, nie! Bum bum będzie, proszę pana.
E, proszę- Ale nie no!
<laughs>
Proszę pana, wyjaśnię to wszystko panu, proszę pana. Generalnie, ja mam taką przypadłość generalnie, ja mam e, taka bakteria Trollostus sominus perfimus, taka po łacinie, wie pan, zaatakowała mnie, cały mój organizm.
Y, Tak. Tak. Ale wie pan, że ja się znam na medycynie.
Ale, ale ja mam ka...
I nie ma takiej bakterii, więc pan gada głupoty tutaj na, na moim serwerze.
E, ale, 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 ale ja mam kaczuszkę, jestem goły, no.
Ale, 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 ale.
Niech pan mi przebada, ja mam tą bakterię.
Goły i wesoły.
Ja mam tą bakterię, proszę pana, no pan mi uwierzy.
Tak.
No ale, proszę, nie, czy to jesteś...
Mm.
Fignia, o nie. Proszę pana, no... Nie, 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 proszę pana, porozmawiajmy, bo ja, ja, ja mam diamenty, proszę pana, ja, ma, ja panu dam diamenty.
<laughs> Tak.
Ja wiem, że pan potrzebuje diamentów, ja wiem, ja to wiem, proszę pana.
Ja jestem adminem tego serwera, typie. Nie potrzebuję diamentów, ale no.
Ale no... No to co, coś... No, proszę pana, jestem teraz na pana usługach.
Zapalniczka.
Nie! A tu jest jakaś drabina.
To...
Nie! Czemu nie? Ale proszę pana, dobrze, ja już nie będę trollował! Nie będę trollował! Nie będę trollował!
<laughs>